No dzień dobry. Gadanko na śniadanko. Dzisiaj pożywny wtorek. Będzie o jajach, a konkretnie o surowym żółtku. Ale tymczasem dzisiaj jest Europejski Dzień Wiedzy o antybiotykach. Oj, przydałoby się niejednemu lekarzowi więcej trochę wiedzy na temat nadużywania antybiotyków. Zbyt często spotykam się z tym, że antybiotyki są nadużywane, traktowane jak cukierki, nie w przypadku chorób bakteryjnych, a w przypadku chorób wirusowych, co jest dla mnie niedopuszczalne. I pamiętajmy jedno, każdy ma możliwość decyzji, wzięcia odpowiedzialności za siebie. Antybiotyki powinny ratować życie, moim zdaniem, a nie być lekkim wsparciem w powrocie do choroby po przeziębieniu. Antybiotyki robią na tyle zamieszania w jelitach, są potrzebne, tak, ratują życie. Natomiast musimy wiedzieć, że po antybiotykoterapii nasze jelita dochodzą do siebie, w cudzysłowie, między 6 miesięcy a 2 lata. Także coś za coś, ale lecimy w zdrowiu do setki.
Leć w zdrowiu do setki. Dobrze, że jesteś. Leć w zdrowiu do setki.
A oto jakie są skutki podawania surowego żółtka. Proszę bardzo, proszę bardzo. Biotyna, witamina B7, skóry, włosy i paznokcie. Nie tabletka, surowe żółtko. Nie witaminki dla kota i dla człowieka na zdrowe włosy i paznokcie, tylko surowe żółtko. To jest właśnie biotyna, witamina B7, ale oprócz tego wszystkie witaminy rozpuszczalne w tłuszczach, czyli ADEK, tak zwany A, E, D i K. Mnóstwo tego jest w surowym żółtku. Do tego cholina, do tego lecytyna, do tego cholesterol, niezwykle potrzebny w organizmie do budowania błon komórkowych. Na jednym wdechu się nie dało jeszcze żelazo i cynk i jednonienasycone kwasy tłuszczowe, czyli bardzo zdrowe. Większość jest zdrowych tłuszczy, oprócz tłuszczy trans. Ale jeszcze jedna bardzo ważna, istotna rzecz, gdzie wszędzie będziecie mieli informację, ostrzeżenie przed stosowaniem surowego żółtka, czyli ryzyko zarażenia się bakterią, która się nazywa salmonella. I teraz, co można z tym zrobić?
Po pierwsze, sparzysz jajko przed zastosowaniem. Salmonella jest na skorupce, nie w środku. Więc jeśli sparzysz jajko przed użyciem, powinno być ok. Ale z drugiej strony masz w swoim otoczeniu osobę, która w ciągu ostatnich, nie wiem, 10-15 lat miała salmonellę? Ja nie. Więc zapobieganie zarażeniu salmonellą w postaci niejedzenia surowego żółtka i narażenie się na niedostarczanie pięknych składników odżywczych, moim zdaniem nie ma sensu. Straszenie nie ma sensu. Zapobieganie w postaci sparzenia jajka. Tak, chociaż ja nigdy tego nie robię. Być może jest to nieodpowiedzialne, ale tego nie robię. Trzy pomysły na szybko na korzystanie z dobrodziejstw surowego żółtka. Po pierwsze, kogel-mogel. 6 do 8 żółtek, do tego łyżka mascarpone, do tego kilka owocków, trochę kakao i mieszamy jak kogel-mogel. Oczywiście, że bez cukru. Przepyszne. Z drugiej strony jajecznica, no tak, ale teraz powiesz, <laughs> że płynne żółtko. <laughs> No właśnie, oddzielamy żółtko od białka, białko ścinamy na patelni, wyłączamy patelnię, dodajemy żółtko, mieszamy i jest petarda. No i trzeci i czwarty pomysł na surowe żółtko. Oczywiście jajko sadzone z zostawionym płynnym żółtkiem i jajko gotowane na miękko. Po prostu. Tak po prostu. Albo jajka przepiórcze gotowane 3 minuty, one też będą miały płynne żółtko. Nie ma nic lepszego. Więc stosujmy wszędzie, gdzie się da, wszędzie, gdzie to możliwe, płynne żółtko. Dziś lecę do Torunia. Widzimy się wieczorem, a jutro Poznań, Akademia Zdrowia OdRodzeni. Pamiętaj, dobrze, że jesteś i bądź najlepiej, jak potrafisz. Pa!